Jem koksy logam.
Dawaj tego coś.
O, dostałem perfidnie tego.
Mesa dostali, mesa dostali.
Ja koks nie, dostaję.
Nie rozchodzić się, grupa, grupa, grupa.
No dokładnie.
Tracimy mniej seta tracimy.
Dawać, dawać, tu jest dwóch, dwóch jest.
O, czyli w grupie. Ale klepa.
Ej, poison.
Ale, o, ale klepa. Ej, znowu dostałem pod tego, Poisona.
Ale sobie też chyba dali poisona. Ej, dostałem od gościa ten.
Dostaję, dostaję, Atlantis dostaję. No.
Ten Mantis rzuca ciągle heal'a, już koksów nie ma chyba, wiecie?
No on mi heala pod nogi rzuca.
No. No, bez kitu.
Mi tak samo, ale ten V coś kurwa wkurza.
Tutaj, tutaj uważajcie, uważajcie, bo koksują.
O, dawaj, dawaj, oni już dostają baty po plecach.
Chyba się, ale
Już sypią wszyscy.
Chyba że zdążyli zmienić.
Nie zdążyli, za mało. Jeden tylko hełmik zdążył zmienić. Dawaj, dawaj, dawaj na niego.
Jeszcze nawet na czerwonym nie mam za o.
Jakiś gościu w ogóle ucieka w drugą stronę, gonić go czy wracać do was?
Wracaj, wracaj. Patrz, następny spieprza.
Dawaj go lajcik, dawaj go lajcik, dawaj go lajcik.
Ej, kto
Jest, brawo, dalej się
Jest, sypnął, jest, sypnął, sypnął, jest.
Brawo, lajcik.
Weź się.
Dobra, Atlantisa, Atlantisa.
Ej, na razie jest 1-0, nie?
Klepa.
Ej, jest 1-0.
Dobra gitara.
Ej, oni zmieniają sety, dawajcie, dawajcie.
Ej, brońcie te krzesło, brońcie te krzesło.
Ja też musiałem zmienić. Lajcik, uważaj, plecy.
Dawaj, dawaj go, dawaj go. Kurwa.
Ej, tego wodzie, klepiemy, klepiemy, klepiemy.
Dawaj, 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 dawaj. Lol, jaka kilaura.
X to X.
Z boku zaczął mnie napieprzać.
Pomóżcie, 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 pomóżcie.
Biegnę, biegnę.
Kybet, patrz i hełm.
Ej, hełm, hełm.
Ej, kipek, maseł, maseł.
Ja.
Jem koksa. Wysypłem.
Ja pieprzę.
Gdzie jesteście?
Bijemy się.
Szlak.
Bo nie mam, mam tylko jeden.
Ja sobie zrobię całkowicie nowy.
Ja mnie serwer wywaliło.
Dawaj turbo go szybko.
Ale on ma lagi, stary. Widzisz to? O lol, no life pad. Już po nas.
O.
Gała, Rysiu.
Ej, wymieniają sety. Dawaj, dawaj, patrz, mam go. Już trzy zjadłem w dupę jeża.
Dobra, jazda teraz bez trzymanki.
Dawać, dawać ich po kolei wybijamy. Lajcik, dawaj, do rogu, do rogu.
Hełm mi padł, fuck, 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 pomocy, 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 deadłem.
No rogu już.
Nie no, bez kitu.
O fuck.
Brawo.
O fuck.
Oni wymieniali sety.
Kurde.
Ej, panowie.
Dawaj
W trzech się
Ucieczka.
turbo, klepa.
rzucili.
Turbo.
Jak ja mam dwa koksy tylko.
Ale oni wybili nas po kolei, bo ten, jak na Keeper hełm, to cztery osoby się na niego rzuciły.
Oni fokusowali jednego cały czas.
Padł mi hełm, to trzy osoby na
No ja pomagałem, ale no.
Siemandero.